Dyskusja w temacie zerwania porozumienia z miastem rozpoczęła się od odczytania przez radną Ewę Matczak stanowiska radnych gminy Kołobrzeg. Rozwiązanie dotychczasowego porozumienia międzygminnego w sprawie przejęcia zadań z zakresu oświaty jest krokiem, który ma na celu poprawę efektywności zarządzania systemem edukacji zarówno w gminie Miasto Kołobrzeg, jak i gminie Kołobrzeg oraz dostosowanie się do nowej rzeczywistości finansowej wprowadzonego systemu. Istotne więc jest wspólne działanie na rzecz edukacji, współpraca lokalnych władz, zrozumienie i partnerstwo. Podczas sesji głos zabrała zastępca prezydenta do spraw społecznych Ilona Grędas-Wójtowicz, która podkreśliła, że zmiana tego porozumienia nie wymaga jego wypowiedzenia, nie jest wymagana uchwała Rady Gminy, ponieważ wystarczy podpisać aneks. W aneksie można zmienić 99,9% treści porozumienia. Szczegółowo także przedstawiła roczny koszt utrzymania ucznia w placówce oświatowej. Co ważne, jak przypomniała prezydent, różnica, jaką gmina dopłacała, wynikała tylko i wyłącznie z kosztów bieżących. Gmina nie dokładała do inwestycji. Porozumienie międzygminne zostało zawarte w 1996 roku. Za moment 30-lecie tej współpracy.
Pomimo że zmieniały się okoliczności, zmieniały się osoby będące członkami rady, zmieniali się wójtowie, prezydenci, to przez 30 lat to porozumienie w różnej formie było zawierane. A na marginesie Państwu powiem jako ciekawostkę, że pierwsze porozumienie dawało nam możliwość otrzymywania środków finansowych na utrzymanie każdego dziecka, niezależnie od subwencji oświatowej. Czyli była i subwencja, i były dodatkowe kwoty. Więc tak było to nawet uformowane akurat w tamtych czasach.
Jak podkreśliła Ilona Grędas-Wójtowicz, obecnie trwający nabór nie dyskwalifikuje uczniów z gminy, których miejscowości są wpisane do obwodów miejskich szkół.
Natomiast jedna jeszcze rzecz, która jest warta podkreślenia i wiem, że wzbudziła bardzo duży niepokój, chaos, zamieszanie wśród rodziców dzieci, które uczęszczają do naszych placówek oświatowych. Niezależnie jaką decyzję Państwo dzisiaj podejmiecie, każdą jedną decyzję Państwa uszanujemy i dostosujemy się do niej oczywiście. Natomiast, Szanowni Państwo, w poszanowaniu też chciałabym powiedzieć prawa z mojej strony. Wszystkie dzieci, które uczęszczają dzisiaj do naszych placówek oświatowych, nie będą jutro z niej wyrzucone przez to, że Państwo podejmiecie taką, a nie inną decyzję. Dalecy jesteśmy od takiego postępowania, bo wszyscy musimy pamiętać o jednym. W tym wszystkim chodzi przede wszystkim o dobro dzieci. A jak mówimy o dobrze dzieci, to mówimy też o dobru dla ich rodziców, opiekunów prawnych, bo to jest niezwykle przecież istotne. Taki spokój, stabilizacja jest niezwykle jasna.
Prezydent pozytywnie odniosła się do chęci podjęcia przez gminę nowego porozumienia. Jednak, jak przypomniała, to radni Rady Gminy, a także Rady Miasta będą musieli wyrazić zgodę na zawarcie nowego porozumienia w drodze uchwały. A to może potrwać. Stąd prezydent wielokrotnie podkreślała, że wszelkie zmiany można zawrzeć poprzez aneks.
Ta inicjatywa, żeby w ogóle to zadanie oświatowe scedować na mieście Kołobrzeg, wyszła z gminy tutaj. Ja, tak jak powiedziałam na początku, szanowni państwo, my się dostosujemy i uszanujemy każdą jedną państwa decyzję. Jeżeli państwo chcecie wziąć całkowite realizację tego zadania na siebie, naprawdę ja nie mam nic przeciwko. Proszę mi wierzyć. My dostosujemy się do każdej jednej decyzji. Tylko bardzo też proszę nie zrzucać na nas odpowiedzialności za to, żebyśmy mówili też rodzicom, dlaczego w kolejnym postępowaniu rekrutacyjnym w przypadku niezawarcia nowego porozumienia ich dzieci nie będą mogły wziąć udziału. Tylko tyle proszę, nic więcej.
Podczas sesji przewodniczący Rady Gminy Krzysztof Habaj zapytał, czy gmina Kołobrzeg jako jedyna z powiatu kołobrzeskiego dopłaca do miejskiego systemu oświaty. Prezydent potwierdziła, że tak faktycznie jest i jednocześnie poinformowała, że miasto wystąpiło do wszystkich wójtów ościennych gmin o zawarcie takiego porozumienia. Przy czym dzieci uczęszczających do kołobrzeskich szkół z gminy Dygowo jest 40, z pozostałych ta liczba nie przekracza 20. Z gminy Kołobrzeg to 565 uczniów. Co ważne, Ilona Grędas-Wójtowicz przypomniała, że w mieście funkcjonuje uchwała o obwodach, czyli jeżeli dziecko zamieszkuje na terenie danej miejscowości, która w tym obwodzie danej placówki oświatowej się znajduje, to rodzic ma prawo oczekiwać, że takie dziecko zostanie przyjęte i w pierwszej kolejności kołobrzeskie szkoły przyjmują dzieci z obwodu.
Oczywiście, jeżeli są wolne miejsca, choć nie przewiduję, żeby był taki rozrost, można przyjąć nawet i z Krakowa, z Warszawy, skądkolwiek, tak? Jeżeli dyrektor podejmie taką decyzję. Aczkolwiek to nie są, od razu powiem, to są decyzje już dyrektora w uzasadnionych oczywiście przypadkach. Natomiast obwód jest istotny na dzień dzisiejszy w systemie prawnym, jeżeli chodzi o system aktów prawnych miasta Kołobrzeg. Jest uchwała z 2019 roku obowiązująca, w której właśnie miejscowości państwa gminy są ujęte w obwodach. Oczywiście te miejscowości, które ujęte są w państwa obwodach, to już obowiązek przyjęcia ich leży po stronie odpowiednio szkoły w Dźwirzynie czy w Drzonowie, w zależności od tego, w której obwodzie dana miejscowość się znajduje, bo tam też są obwody, zwracam, tam też macie Państwo przecież przypisane miejscowości, więc tutaj to już jest Państwa całkowicie obowiązek i zadanie, żebyśmy się też zrozumieli.
Jak mówił Jerzy Wolski, zamysł Rady jest taki, żeby coś, co będzie porozumieniem, było proste, jasne, przejrzyste i czytelne.
Myślę, że każde rozmowy, które tutaj są i tutaj radni też na ten temat się wypowiadali, Prowadzą do tego, żeby był jakiś konsensus, dialog, żebyśmy czymś to zamykali. Nie spotykali się po to, żeby po prostu sobie wzajemnie zajmować czas, tylko żeby z tego coś wynikało. Więc myślę, że te rozmowy są tutaj po to, żeby były jakieś konkretne propozycje, które w jakiś sposób pozwolą na to, żebyśmy dalej współpracowali, nie tylko w tym zakresie oświaty, ale tak jak tutaj też było powiedziane, w wielu innych rzeczach, które nas ściśle łączą i od tego nie będziemy odżegnani.
Ostatecznie po półtoragodzinnej dyskusji 14 głosami za radni podjęli decyzję o wypowiedzeniu miastu porozumienia międzygminnego w sprawie przejęcia zadań z zakresu oświaty. Przeciwny był tylko radny Bartosz Góral. Co ważne, wygaśnięcie porozumienia spowoduje, że od 1 września do kołobrzeskich szkół nie będzie prowadzony nabór dzieci spoza obwodów szkolnych.
Nie jest tak, jak niektórzy z Państwa mówią o tym, że my tylko czekamy i każdego prosimy, żeby przyprowadził dziecko. No nie. Ja mam niektóre szkoły przepełnione i mam skargi dzisiaj rodziców na to, że dzieci jest za dużo i powinnam coś z tym zrobić. To nie są też moje decyzje, bo dyrektor podejmuje decyzję o tym, czy dane dziecko przyjąć, czy nie przyjąć, ale dziś po Państwa decyzji pochylimy się nad tym 3 razy bardziej, no bo faktycznie, jeżeli mam możliwość rozluźnienia niektórych placówek oświatowych, to dlaczego z tej możliwości nie skorzystać, żeby dzieci, te, które w placówce dziś się uczą, miały bardziej komfortowe warunki. Więc my będziemy tym dobrem dziecka się naprawdę posługiwać na wielu etapach. Dlatego mówię, uszanujemy wszystko, dostosujemy się do wszystkiego, co Państwo podejmiecie.
Teraz pozostaje czekać na kolejne kroki gminy Kołobrzeg w celu wypracowania nowego porozumienia i uzgodnienia go z miastem. Do tematu wrócimy.